Daję ready.
Dobrze.
A.
Ojeju, bot. A, ja gram za bota.
Co?
Źle ustawiłam bota.
Aha.
I...
I ty grasz razy dwa.
Tak.
A, to super. Nie ma komu sabotować. Jestem Kubusiek, to... Mm. Tun, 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 tun. Mogę się zmienić? No.
Źle ustawiłam bota. Miałam dać komputer.
Dobrze mu tak.
Rzucaj, Kubuś. Co tam masz?
O. O nie, no czemu?
No, żebyś nie miał tak łatwo.
Ja chciałam. No. Łap, łap.
Ale naprawdę źle ustawiłam.
No! Ono same dublety.
Żółty to już jest jakiś ha- hardcore.
No. Co to ma być? On już robi drugie chyba okrążenie zaraz.
No.
O!
Weź mu tam kup. Dwa domki postaw i chyba nie będzie mógł chyba nawet.
Milion pięćset, żeby odkupił.
No, to nie ma.
Więc on nawet tyle nie ma.
O, sobie dałam.
A! <laughs> Co ja dostałem? O, ja jadę. Nie! Ale łap, łap.
Łop, łop.
Wszystko się gdzieś zaczyna, wracasz na start.
Tak.
Najlepiej jakbyś stała na Grenadzie, nie? To w ogóle.
Ale to jest szansa, więc bym musiała na, na, najbliżej startu stać szansy tutaj do tej właśnie.
Mogę w końcu?
Koło Hamburgu i Rzymu. I mieć kartę wracasz na start, więc prawie, że praktycznie całą plażę bym przeszła.
Mhm. Albo jakbyś na Sewillę, to byś prawie całą ten. Wszystko się gdzieś zaczyna, wracasz na start. O!
Mówimy o Sewilli, tak? <laughs>
Tak, tak. <laughs> Trzy domki? Oczywiście. Ja jestem który?
Ojoj.
Zielony.
Łop, łop.
Na, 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 na.
A jeszcze te hotele.
Mhm.
To co teraz Nowy Jork?
Pole, pole, łyse pole. Pole, pole, łyse pole. <laughs>
Ta, i żółty zaraz się odkupi.
Tak. Nie stać go. Ups. Ale on potrzebowałby... A, stać go jednak. Żółty nie może wygrać. Jej! dwadzieścia pięć domków. <gasps> Nie stać mnie! No nie!
Ojoj.
Jakbym miał Nicea. Dzięki! Dzięki!
A proszę.
Miałem sobie Londyn. Już sobie Londynu nie mam.
No, miałeś i już nie masz.
Ale sprzedaj Rzym. Sydney ci się nie opłaca. Bo Sydney jest tak drogo.
O nie! <laughs>
To, co ci zapłaciłam od razu.
Wydajemy.
No i hotel dajesz jeszcze, nie? No, wiedziałam.
No. I już nie da. I za ile trzeba? Aha, już tego nie można odkupować. No tak.
No bo... Ojej, podatek.
<laughs> Daleko nie masz.
Tak.
Ile?
No pięćdziesiąt, on podróżuje. A, po, poszedł.
Jezus, specjalnie kupić hotel. Jezus. O, to moje? Nie, nie moje.
No, tego żółtego właśnie.
Ale ten żółty wygla. Wygla jak nic.
No, daleko, daleko nie miałeś.
O!
Ale to nie ma nigdzie mistrzostw. No właśnie.
No nie, Sewilla, nie! To łap, łap.
O, na twoim.
Ojej! Nie odkupisz mi tego, oj drogi.
No, na, two- na swoim.
Jest! Jest! Jest!
Zapraszam do Londynu.
O nie, bo ty tam jeszcze hotel możesz postawić.
No.
Nie chcesz się, żeby odkupić.
No ale to jest i tak, to, jest, to jestem ja, więc...
<laughs> Ej, ten bot miał Rzym i teraz by miał znowu... Mm.
Ale nie stać mi było. No, tylko na, bym mogła kupić pole, ale nie, ch- nie chcę kupować pola.
No chyba nie.
A, dzień dobry.
<laughs> Słuchajcie, ja walnąłem takiego dubleta.
No.
O, o, nie stać mnie i tak. Jeżeli mi ktoś zapłaci.
No właśnie, to ja idę. Proszę. <laughs>
Ale się złożyło, no. <laughs>
No, proszę.
Kara, ty zaraz pieniędzy nie będziesz miał. Cześć, psychopata.
Cześć, witamy na odcinku.
Co?
No tak.
O. Bo Karolina teraz nagrywa.
Aha.
<laughs>
Ojoj, odkupuję ci miasto.
Super.
Chcecie później e, oglądać tego Roast Freeza?
Co to?
Nie wiesz?
Ja też nie wiem. Halo, to nam powiesz?
W skrócie wyzywanie się nawza- wzajemnie.
Aha. W sumie a, oglądać czy grać?
Zajebista komedia.
Oglądać czy grać?
Oglądać czy grać? Bo
No to na pewno jest różnica.
myślałem, że to... Karo, sprzedaj Pekina. Bo nie masz żadnych domków.
Musiałam sobie ile...
Sprzedałaś hotel.
No bo, bo jakbym Pekin bym sprzedała, to by i tak mi nie wystarczyło. O.
Wybieram miasto, do którego chcę się udać.
Tutaj. Kubuś.
Co? Ej, komuś?
A i mistrzostwo.
O.
Gdzie da? Do Pary- w Paryżu? Nie.
Paryż, Paryż jak nie...
Nowy Jork. Ile tu? Mi milion, milion...
Walnę dupleta? O, walnąłem. <gasps> Uff. Uff, uff.
Tak, uf, uf.
O, ale masz fajne jedenaście dolków. Mistrzostw świata.
Tak.
To daj sobie na...
Sydney.
No Sydney. Milion. A, szkoda. Bo, bo, bo...
Ale zawsze coś.
Ej, Karo, widzisz ile bot ma pieniędzy? trzy, dwa, jeden.
Zero, zero, zero. <laughs>
Nie odkupię tego. Bo mnie nie stać.
Ojoj.
O!
A, łop, łop. Powiem ci, że...
O, ktoś mi płaci.
A, wania, łop, łop.
Bam, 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 bam. Hongkong. Hongkong mogłem.
Nie mogło.
Ha, pieniążki wracają do mnie. Pieniążki. O,
Serio.
podatek.
Mistrzostwa. Kraków? Lo- Lion?
Więc to mi się opłaca.
Lion. Do...
Milion, dwa! Milion pięćset, sto dziewięćset. No nie!
Nie, na Londyn poproszę. Ile?
Nie!
I tak, i, i tak jeden nie możesz yy, wyrzucić.
No nie!
O, dziękuję. Dziękuję. Kubuś, dziękuję.
CarolyyHD ma dzisiaj rodziny. Wręczasz jej dwadzieścia pięć tysięcy.
Najlepsze jest to, że ja...
Sześć, sześć, sześć.
Najlepsze jest to, że ja gram niebieskim też i też od niego <laughs> zostało.
Kumasz to, że mam sześć, sześć, sześć? A jak się odwróci, to mam dziewięć, dziewięć, dziewięć.
A wiesz, że sześć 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 to jest znak szatana, nie?
Tak.
Dzięki za potwierdzenie.
A, dobra, już, już nie mam.
No a tu?
No nie, no nie.
No ile tu?
Dasz le... No.
Dwa, dwa miliony. Niech żółty wejdzie na, la, na Londyn. Nie, woli bezludną wyspę, no aha. O, zapraszam, bo akurat mam mało, niebieski ma mało pieniędzy.
<laughs> Dwa, trzy, jeden. Super jest ta gra.
O, super.
<laughs> Na, na, na. O, to moje.
Łup, łup. No, nie mam...
Ja moje pieniążki już ich nie ma. Ale zaoszczędził. Co sprzedałaś? Aha.
Cypr.
Karol, rzucaj. O.
O, idę na podróż, fajnie.
Idziesz na to dookoła świata. Ej, dobrze, że jak, jak na coś jedziesz, nie? To nie musisz płacić.
W Nowym Jorku jest ten i tutaj jest pięć milionów. W Nowym Jorku.
No kurde.
No nie.
Ale to z chęcią wezmę.
Co? Co?
Oddaj mi.
O Boże, trzy miliony.
Prawie.
Jezu, weź jeszcze tam... <laughs> Dobrze ci tak. Dobrze ci tak. A, dobrze. Karol, jaki masz ping?
Nie wiem w sumie.
Tam masz na dole tak. Na dole ekranu.
A, trzydzieści siedem.
Mam pięćdziesiąt sześć.
Teraz mam czterdzieści jeden.
No kurwa. O, bogaty ma milion już. Dun, dun. Co? A, bot miał milion, już nie ma milionu. Pole, pole, łyse pole. No chyba was coś boli do reszty. Aby odkupić tą posiadłość? Proszę nie, proszę nie. O. O. Ale się złożyło.
<laughs> Zapraszam na, Lon- na Londyn. To to też możesz.
Ile, po, ile potrzebuję, żeby to odkupić?
czterysta, czterysta, dwieście tysięcy.
No!
O, dzień dobry.
Równo pięćset. A można mi w końcu zapłacić? Ja nie mam pieniążków.
Proszę. Proszę, niebieski ci kuza. Coś da.
To co, Mediolan sprzedajesz?
Ta.
Ale ci czytam w myślach.
Właśnie.
Mm.
O, dzień dobry.
Hmm. No po co ci się Sydney? No. Money, money, money. No nie, będzie Paryż. Paryż jak nic.
Tak, bo jest największy. A tu już jest dziewięćset. No, to ile? Trzy? Osiem. Prawie dziewięć.
O kurwa.
A kupię, a co, nie?
O, o mój Boże. O, ja jadę.
No, lecisz.
O!
Odetnij zasi- zasilanie. W Paryżu!
<laughs> Jak ja uwielbiam. To co, sprzedajesz Rzym? Czemu aż tyle?
Bo po Pary- Rzymem, Londynem bym się ten... O, wygrałeś.
Ej!
<laughs> Wygrałeś. Widzisz, Kubuś?
Ale ja wygrałem. Jestem dobry.
No, jesteś dobry.